Dzień dobry, jest sobota, 28 styczeń, godzina 8:30, tak jak tydzień temu zapowiadałem. Wybieram się dzisiaj nad rzekę Płoskę za Cieliczanką. Startuję i meta będzie w miejscowości Supraśl. Tam jest Cieliczanka, ale jak widzicie, prowadzą dwie drogi. Jedna jest szeroka i prosta, druga jest trudna i wąska. Pójdę tą przez las, a wrócę tą szeroką, gdzie prowadzi wzdłuż ścieżki Green Velo. Także w drogę. Dzisiaj ze mną oczywiście towarzysz Emi. Emi, idziemy. Trasa około 12 km, w sumie 6 w jedną, 6 w drugą nad rzeką Płoską. Spróbuję odpalić drona. Pokażę Wam, jak pięknie wędruje w okolicach właśnie ujścia do rzeki Supraśl. W Puszczy Knyszyńskiej. Jak widzicie, jest trochę śniegu, na mieście go nic nie ma, ale nie ma na tyle dużo, żeby można było na nartach pojeździć, bo tutaj w okolicy Supraśla są bardzo fajne ścieżki do jeżdżenia na nartach. No już 16 dni od operacji Emi, ale już całkowicie odzyskała siły, zdrowie, biega, skacze. Także jestem bardzo zadowolony z tej operacji. No i mam nadzieję, że będzie mi towarzyszyć w takich wypadach, głównie pieszych, bo na rower to jest troszeczkę za ciężka. Jestem w drodze do Cieliczanki, ale zatrzymałem się, żeby Wam pokazać, w jaki sposób są dokarmiane zwierzęta dzikie w Puszczy Knyszyńskiej. Jak widzicie, taki patyk w środku, pokażę Wam, są na pewno kawałki soli. I teraz ta sól, jak się roztapia, spływa tędy i zwierzę podchodzi. Czy sarna, jeleń, sarna to raczej to jest za mało, ale głównie te większe. I sobie zlizuje sól. Tak się dokarmia zwierzęta w sole mineralne.
Chociaż sarna jakby stanęła na nogi, też widziałem takie przypadki, żeby to polizała. Zresztą sól jak spływa po tym drzewku, to aż do dołu dochodzi. Także na pewno z tego korzysta. Szliśmy tą wąską i trudniejszą trasą. Ona praktycznie jest równoległa do szlaku Green Willow, ale jest troszkę bardziej atrakcyjniejsza, bo idzie przez Puszczę Knyszyńską. Ale dochodzimy już do miejscowości Cieliczanka. Jeszcze od Cieliczanki mam około 3 km nad Płoskę. Ale spróbuję tu w Cieliczance odpalić drona. Mam w sumie dwie baterie. To myślę, że jedną tutaj odpalę, a drugą nad rzeką tam nad Płoską. I może uda mi się z tej perspektywy zobaczyć rzekę Supraśl. Także zaraz próbuję odpalić drona. Dochodzimy już do miejscowości Cieliczanka. Zobaczcie, jak strumyki rzeki zupełnie wyglądają z perspektywy człowieka, z ziemi właściwie, a z perspektywy jak trochę wyjdzie w górę. I ten strumyk teraz widzicie z perspektywy mojej, jak ja to widzę, czyli no praktycznie ja tu nic nie widzę, tak? A jak teraz widzicie, jak pokazuje to dron, także to są normalnie piękne meandry tego strumyka, także mam nadzieję, że Płoska tak samo będzie wyglądała. Także idziemy. Witają nas serdecznie. Droga na rzekę Płoskę wiedzie przez Green Willow. Jest to wschodni ten szlak. Już dochodzimy do końca wsi. Także jeszcze 1,5 kilometra.
Słuchajcie, idę sobie, idę. I zobaczcie na te drzewo. Podchodzę i jest ogłoszenie. Małżeństwo szuka pracy w lesie, zbieranie gałęzi inne. No słuchajcie, tutaj jeszcze nie widziałem, żeby takie ogłoszenie ktoś dawał. Więc jeżeli masz pracę w lesie, chcesz pomóc temu małżeństwu, tutaj macie telefon, chyba widać, 505 323 624. No to pomóżcie. Zobaczcie, to ludzie kreatywnie szukają pracy. No zbliżam się do mostu na rzece Płoska. To jest cel naszej podróży dzisiaj. Dookoła, jak widzicie, rozlewiska są olbrzymie. Zobaczymy, czy Płoska tak wylała, czy w wyniku czego innego to powstało. No okej, dotarliśmy do celu naszej wycieczki dzisiejszej. Jesteśmy nad rzeką Płoską. No dobra, odpalamy drona i zobaczymy, jak Płoska wygląda z góry. Tam jest jej gdzieś ujście do Supraśla, być może z góry z drona będzie widać.
Take off. Home point has been updated. Please check it on the map.
W Księdze Kaznodziei w pierwszym rozdziale, w 7 wersecie możemy przeczytać, że wszystkie strumienie wpływają do morza, a jednak morze się nie przepełnia. Skąd wypływają, tam powracają, żeby znowu wypłynąć. No i tak można powiedzieć jest w przypadku rzeki Płoska. Różne źródła podają od 24 do 32 km długa, ale ujście rzeki Płoski to jest rzeka Supraśl. Rzeka Supraśl jest długa na 102 km, jest prawym dopływem Narwi. Narew liczy około 499 km i jest prawym dopływem Wisły. A Wisła, jak wiecie, wpada do Morza Bałtyckiego. Także zgodnie z tym, co cytowałem, strumyki wpadają do morza.
Zeszliśmy trochę niżej zobaczyć, jak Płoska wygląda na samym dole i naprawdę zobaczcie, jaka bardzo czysta woda jest. Pięknie to wygląda. Wracamy, przed nami jeszcze 6 km. No Płoska, jak widzicie, troszkę porozlewała, także sporo tej wody. Tam zresztą na pewno widzieliście. Bardzo ciekawa rzeka, naprawdę piękna jest ta rzeka. To nawet chyba jest w tej kategorii górskich rzek. Tu nawet chyba pstrągi można łapać z tego, co mi kolega wędkarz mówi. Zresztą pozdrawiam Stanisława. Ten znak mówi mi, że jeszcze 3,5 km do mety. Damy radę. Emi, damy radę? Dasz radę? <laughs> Czy zmęczona już jesteś? Powiedz dla internautów, zmęczona jesteś czy dasz radę? Mówi, że da radę. No, dochodzę już do tego rozwidlenia, gdzie można iść tą szeroką i łatwą drogą. Tu idzie Green Willow, to jest trasa rowerowa, lub skręcić w Puszczę Knyszyńską i pójść troszkę trudniejszą trasą. Jeżeli chodzi o odcinek, no to zobaczcie, mniej więcej to wygląda tak. Tu jest ten odcinek Green Willow, a ta, którą teraz skręcę, idzie tak. O, dosłownie. O tak, więc one praktycznie idą obok siebie równolegle, ale ta jest bardziej malownicza. Więcej można coś zobaczyć, więc Emi, gdzie idziesz? Którą drogą? Tą czy tą idziemy? Wybieraj. No, jak idziemy? Tam czy tu? Tatuś wybierze. Tędy. No dobra, czas już na podsumowanie. Tam w oddali widać parking i samochód. Więc według mnie przeszliśmy około 12 km. Tutaj będziecie widzieć dokładnie, jak zrzucę z zegarka pomiar GPS, ile to będzie.
Co można powiedzieć? No, wspaniała trasa. Bardzo mi się podobała ta droga przez Puszczę Knyszyńską. Dużo świeżego powietrza. No, śniegu sporo jest. Nie widziałem żadnych dzikich zwierząt oprócz tropów. Miałem przygodę z drapieżnikiem, który chciał tam nad Płoską zaatakować drona, ale zrezygnował. Jakie plany na przyszłość? Jutro bieg. Policz się z cukrzycą. 17 bieg, także rano piątkę trzeba zrobić. A za tydzień na pewno gdzieś wyjazd do Puszczy Knyszyńskiej. Póki taka aura, no to niestety rowerem się nie da, ale można pochodzić. No dobra, Emi, jak Ci się wycieczka podobała dzisiaj? Jak Ci się podoba? No nie powie, ale mogę sprawdzić przynajmniej, czy fizycznie nie jest zmęczona. Także zaraz weźmiemy jakiegoś jej ulubieńca tego i zobaczymy, czy jest zmęczona. Emi? No, daj głos. Głos. Także jak widzicie, <laughs> pełna energii i pełna żywiołu. Podejrzewam, że jeszcze z taką dwunastkę by zrobiła. Także na razie tyle. Cześć, trzymajcie się, pozdrawiam. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Cześć!